Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Simsów. Tak, wiem, dawno nie było, ale ostatnio był live, na którym przemeblowaliśmy cały dom. I obecnie muszę was poprowadzać troszeczkę po tym domku. W tym momencie parter, tak, parter, wygląda w taki oto sposób. W tym pokoju mamy taki mm, jakby salon. Od razu uprzedzam, że to, to wszystko jeszcze nie jest skończone, ponieważ pewnie o wielu rzeczach pozapominałam. I będę musiała jeszcze dorzucić parę rzeczy, jednakże na obecną chwilę salon wygląda tak. Kuchnia i łazienka w tenże sposób, a tutaj jakby gra nie ścinała, a nie wiem dlaczego ścina, ale dobra. Yy, mamy taki malutki, malusień, malusieńką jadalnię, nawet nie wyposażoną ani nic, po prostu tak, żeby była. To jeszcze wszystko się ogarnie w swoim czasie. No i oczywiście, kurde, przestań gro. Oczywiście mamy basen i troszeczkę takie o. I naprawdę mnie to zaczyna irytować, ale dobra. Zróbmy tak, żeby to się ogarnęło. <laughs> Wiem, to było złe. O, super. Wejdźmy na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze znajduje się taki jakby niby gabinet. Chociaż to nie jest gabinet, to jest taki pokój do gry na fortepianie. Yy, tutaj jest pokój rodziców. Tak, to jest pokój rodziców. Nie, to jest pokój rodziców. Nie wiem. Nie, stop. <laughs> Ten mały biały to jest pokój małej. Ten duży pokój różowy jest pokojem mm, rodziców. O, właśnie, bo zapomniałam, że teraz w ogóle tej myszki nie będziecie widzieć. Tak więc muszę wam to tak opowiedzieć. A na samej górze zrobiliśmy taki czerwony, krwisty pokój dla, yy, dla Kasandry. I ona sobie tutaj będzie mieszkać do końca swojego życia. I w takim razie yy, na obecną chwilę dom tak wygląda. Czy będę robić jeszcze jakieś przemeblowania, to się jeszcze okaże. Na pewno wielu rzeczy zapomniałam kupić, tak więc spokojnie. Mamy sto tysięcy prawie simoleonów, jesteśmy bogaci, możemy robić co chcemy i możemy mieć na wszystko wywalone. Hmm. Tak, Origin lubi to robić. Yy, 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 tak, w takim razie jest sobota. Ja musiałabym tutaj troszeczkę tych ludzi ogarnąć, bo widzę, że oni troszeczkę mają źle po, w głowach w tym momencie. Aha, super. Włochata przeszkadzajka. Maddie idzie przed siebie jak burza podczas lokalnego turnieju, gdy jakaś maskotka z innej gry zaczyna wisieć jej nad głową. Zielone futerko jest wystarczająco denerwujące, ale gdy maskotka zaczyna zagrzewać widownię głośnymi okrzykami, Maddie staje przed trudną decyzją albo skupić uwagę mimo całej wrzawy tłumu, albo przegonić futrzaka. Skup uwagę.
Okej, dobra. Super, mamy awans. W takim razie trzeba się wami teraz wszystkimi zająć. Uuu, hu, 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 gościu. Ty mi to nie, przesa- nie przesadzasz. Dobra. Zróbmy tak, że rozpalisz sobie ogień i możesz sobie poglądać chwilę telewizję. Przez to, że dostałeś awans, możesz oglądać telewizję. Mhm, co to jest? Stuknij się z kimś biodrami, serio. Yy, nie wiem, co tutaj Cassandra próbuje wywojować, ale jeżeli Cassandra chce iść spać, to niech sobie idzie Cassandra spać do siebie na łóżko. Yy, tobie cały czas towarzystwa brakuje. No dobra, a ty nie możesz... Yy, oglądaj. A ty nie możesz na przykład usiąść i oglądać? Głupku? Boże. Yy, idziesz, mała? Idziesz, tylko że mi znowu nie działają klawisze. Okej. No, no, oczywiście, oczywiście, dobra, spoko. No ja się, ja, ja normalnie się dzisiaj zadźgam, nie? Przez te Simsy. Stop! Jezu, ja pierwszy raz to widzę. No tak, to jest w końcu bogata dzielnica, tutaj takie rzeczy się dzieją, no ale... Jaka bajera. Nie no. Taka bajera, że aż szok. W każdym razie poczekamy jeszcze, aż nasza Maddie wróci z pracy. Uuu, a z nią to jest w ogóle ciężko. Trzeba będzie się nią zająć. Zobaczmy, czego ty potrzebujesz. Rozpocznij malowanie obrazu w stanie zainspirowania. Jak teraz zrobić, żebyś ty był zainspirowany? Nie mam pojęcia, ale możesz podać obiad. <laughs> Cassandra. Pani Cassandro, czy pani gdzieś pracuje? Pani nigdzie nie pracuje. Pani sobie podejmie pracę, ponieważ na coś się musisz przydać, tak szczerze mówiąc. Bo obecnie nic nie robisz, nie sprzątasz ani nic. Ale podejmiemy ci tak, jakąś taką łatwą pracę, nie? Tajny agent? Może być. Wow, dlaczego ja to zrobiłam? Czego mi potrzeba? W komputerze, no dobra. Ja ci tutaj, aha, ja ci tutaj komputera nie postawiłam. W takim razie pożyczysz sobie komputer dziecka. Sieć. Yy, wód. Yy, o Boże. To. Ale ja szukałam po innych, a to było tutaj. Serio. Co jest z tobą? Jesteś rozbawiona. Tu, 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 tu. Tu. To jest twoje łóżeczko. Tutaj idź spać. Musicie się tego wszyscy nauczyć. Ja wiem, że dla was jest ciężko, bo mieliście, kurde, pełno... <clears throat> pełno niczego, czyli nie mieliście nic, <laughs> tak szczerze mówiąc. Teraz macie wszystko, no ale musicie się przyzwyczaić, kto gdzie śpi.
Zobaczymy, jak ci wyjdzie ta... Oła. Ta sałatka. Zjadliwa chociaż? W porządku. No to jak w porządku, to okej. To w takim razie nasz sim zasłużył na sen. Tylko ciekawa jestem. Nie, to może nie. Może lepiej tego nie bierzmy. A kiedy ty wrócisz, misia? Aha, nie wiem, nie, nie pamiętam jak to sprawdzić, nieważne. Czy ty już zaliczyłaś? Zaliczyłaś, super. To w takim razie, panienko ty moja, wiem, że ty nie umiesz grać, ale chociaż sobie poćwicz. Ten pokój robiłam z myślą, <clears throat> że nasza Laura, no, niedługo stanie się dorosła, tak? Przyznajmy się. Jeszcze sześć dni i będzie dorosła, no to bez sensu, żebym robiła jej taki, taki pokój dla dziecka. Szczególnie, że ja też, jak mając te czternaście piętnaście lat, miałam pokój nie jak dla małej dziewczynki, tylko już taki bardziej poważniejszy, tak więc można powiedzieć, że troszeczkę utożsamiłam Laurę ze sobą. <laughs> Dobra, zniknie mi to. Aha. A, dobra. Mm, namaluj jeden wspaniały obraz. Mm, no dobra. O, no właśnie, nie kupiłam sztalugi. <laughs> Peszek. Sztaluga. Znaczy, wydaje mi się, że nie kupiłam. No pewnie, że nie kupiłam. To ja ją podmienię po prostu tutaj. Okej. No, ja wiedziałam, że ja wszystkiego nie kupiłam, co powinnam kupić, no ale to oczywiście wszystko w swoim czasie jeszcze się <clears throat> dokupi. Boże, kiedy ty wracasz, misia? Misia. dwudziesta trzecia, Matko Boska, ty mi zaraz padniesz. Wszyscy śpią, a ty w pracy, biedna. Śpi. Poczekamy, aż wróci, no co? Przecież jej nie zostawimy, nie? Chociaż? Nie. Dobra. Przyniosłaś trochę kasy, ale jak z twoimi... Nie, nie jest źle, to tylko tyle, że jesteś zmęczona. Tak więc wszłam sobie. I możesz iść spać. Śpi. <laughs> Teraz tak, powinnam zrobić jakieś cięcie, żeby wam tutaj nie zanudzać tego, jak oni wszyscy tutaj sobie śpią i w ogóle. Ale powiem wam tak, nie chce mi się tego cięcia robić, nie chce mi się go później szukać. <laughs> Wiem, jestem zła. Ale w sumie już jest północ. O, trzeba będzie Kassandrę obudzić.
I tutaj w ogóle ta łazienka jest przeepicka. To jest jacuzzi i ja chcę zobaczyć, jak ona bierze yy, kąpiel z bąbelkami. Bo ja jeszcze nigdy nie miałam czegoś takiego w Simsach czwórce. Chcę zobaczyć, czy to jest jakiś super ekstra czy coś. Nie. To jest taka po prostu zwykła wanna. No cóż, moje marzenia umarły. <laughs> Wszystko, w co wierzyłam, umarło. Jak ja z tym przeżyję? Jak ja to wytrzymam teraz, nie wiem. I podoba mi się ten pokój. Specjalnie nie dawałam zasłon w tych mniejszych oknach, żeby było tak idealnie. Tak super. <clears throat> I ten kwiatek stojący też super wygląda. Znaczy przynajmniej mi się podoba, wam nie musi się podobać. <laughs> Nie no. Czarny humor mi, mi dzisiaj doskwiera, tak więc spoko. O, ciebie też wypadałoby obudzić, bo mi się mój zaraz umrze z głodu. I możesz tutaj sobie. Super, że mamy tyle łazienek. Naprawdę jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i chyba powinnam zamienić, że najpierw siusiu, później głód. Ale trudno. Mm, Laura? Laura wytrzyma do rana. Dobra, będzie wszystko super. Aha, ty nie musisz się kąpać, możesz przestać. Ja wiem, że to jest ekscytujące, tak kąpać się, no ale... I jedzenie w nocy też jest bardzo super. Też uwielbiam <laughs> jeść w nocy, po czym dostaję opierdziel, że ja to próbuję spać, ja to próbuję spać, ja to próbuję spać, ty mi chodzisz, hałasujesz. <laughs> Nie chciałam tego mówić głośno. Jeszcze by usłyszeli. <laughs> Dobra. W takim razie, jakby tak jeszcze mógł ten czas szybciej lecieć. Nie, nie może szybciej lecieć. Ten na nago chodzi, spoko. Już wszyscy mogą iść spać? Już wszyscy mogą iść spać. No super. Mm. W takim razie, jak sobie już jest noc, ja sobie ogarnę. Yy, od siódmej do piętnastej, okej. Od dziewiątej nie idziesz. Zaraz ty idziesz? Też nie idziesz. Boże, jutro nikt nie idzie do pracy ani do szkoły. O Matko Boska, ale będzie zabawa. Ale będzie bajera. Zaraz zobaczycie, jaka będzie bajera. Tak, wiem, że chce ci się. Hmm. Czy to jest jeszcze zjadliwe? Nie. Hmm. Pasztecik z mikrofali. O, i skrzypce muszę kupić. Ha, widzicie? Widzicie? Takie skrzypce kupimy. No chyba, że gdzieś nie. Nie, kupiłam. No to... O Jezu. <laughs> W takim razie... Dlaczego nie możesz? Aha, bo, jest, bo czujesz się nieswojo. No spoko. Poczekam, aż ci się zmieni nastrój.
I zaraz, aha, bo to są za duże skrzypce. Dobra. W takim razie kupimy ci też takie zwykłe. A te są te same. Dobra. To to są skrzypce dla dzieci. A czy ja w tym terrarium mogę mieć... <gasps> Mogę mieć rybkę. Tetrę. Tetra będzie super. Tylko że... Jak ją nazwiemy? Mm, o wiem. Nazwiemy ją Lotta. A dlaczego nie? Mogę ją karmić czy coś? Nie. Zobaczymy za jakiś czas. Aha, super, idziesz. Dobra. Tak już sobie zjesz, to będziesz ćwiczyć. Teraz tak. Cassandra. Cassandra jeszcze śpi i co z nią zrobimy? Dobra, ty będziesz sobie dalej grała na swoim fortepianie, czy co to tam jest. Maddie. Maddie, z tobą będzie ciężko, Maddie, ale Maddie ma tutaj łazienkę też. Gdzieś tu. A, tu jest, dobra. Wiedziałam, że mają jeszcze jedną. <laughs> Okej. I Maddie musi się zająć komputerem, ponieważ Maddie musi zrobić więcej opcji, nie. Graj w grę, transmituj na żywo, blik blok. Okej. A, no i w międzyczasie jeszcze się przebierze. A nasz misiek Pysiek musi namalować wspaniały obraz. Tak więc nasz misiek Pysiek namaluje ten wspaniały obraz dzisiaj. Ym, tylko jaki? Abstrakcyjny. Za stówę. No, można powiedzieć, że nie jesteśmy już biedni. <laughs> Zobaczymy, czy się uda ten super obraz namalować za pierwszym razem. W momencie, kiedy Cassandra umrze, na górze zrobimy taką jakby siłownię, można tak nazwać. Postawimy tam jakieś rzeczy do ćwiczeń, jakieś bieżnie, nie bieżnie i tak dalej, i tak dalej. I tam sobie będzie taka siłownia, ale póki Cassandra żyje, <clears throat> tego nie mogę zrobić. A Cassandra długo nie pożyje ze względu na to, że jakiś czas temu wyskoczyło mi, wyskoczyła mi informacja, że Cassandra ma już swoje lata i tak dalej, i tak dalej. Tak więc spoczyj, luzik i tak dalej. <laughs> Dobra. Każdy jest czymś zajęty. To może... Dlaczego jesteś zawstydzona? Oj tam, nauczysz się grać, to będzie super. Ym, zobaczymy, czy ten obraz ci misiek wyjdzie. Byłoby miło. No i co, będzie wspaniałe?
Dobra, jesteś pewny siebie, ale... Czy obraz jest wspaniały? Chyba nie. Zaraz do galerii sztuki czy kolekcjonerowi? Kolekcjonerowi będzie drożej chyba, nie? Będzie więcej kasy. Dobra, już, przestań. Aha. Dobra, musimy ten wspaniały obraz dzisiaj narysować, namalować, naprawdę. O Boże. Dobra, teraz zaczyna hajsy trzepać na live'ie. No, nie powiem ekscytująco, każdy ma co robić. Myślałam, że będzie gorzej. Ale okej. Kto tu dzwoni? Kinga Bocian. Okej, możesz przyjść. I tak cię nie wpuszczę. Nie no, nie będę taka. Czy to jest Kinga Bocian? Mmm, cześć Kinga. A ty jesteś stara. Fuj. Um, Okej.
Oh, Shinoi.
Dlaczego by nie?
Shermy?
Boże, jaka bajera.
Aha.
Jak to wszystko fajne tutaj jest w tym domu. Normalnie cieszę się. Boże, jak ona, jak ona gra strasznie. Szósty poziom i jeszcze tak strasznie. No. <laughs> Czy ty możesz zmienić jakiś styl? Nie. Dobra. Yy, przestań z nim gadać. A ty jak grasz? To który masz poziom, laska? Dobra, ty masz trzeci poziom, no ale no to, to, to nie jest, kurde, szósty poziom. Ciekawe, jak będzie na dziesiątym. Przestań już z nią gadać. Dziękuję. Wód? Aha, no tak. Nie lubi dzieci. <laughs> To nie lubi dzieci, ale swoje ma. Dobra, w takim razie trzeba się zająć tym wszystkim. I trzeba zrobić obiad. I widzę, że nasz pan, który miał sprzątać dzisiaj, sobie zrobił wolne. Dlatego musimy sami to wszystko posprzątać. I podamy dzisiaj... Wy widzicie tą cenzurę? Serio? Serio? No nie, ja po prostu w to nie wierzę.
Namalowałeś? Czy to był wspaniały obraz? Nie. Wód? Hmm. Kolekcjonerowi? Zaraz. A do galerii sztuki? Może będzie więcej? Nie, w sumie jeden... Jeden... <clears throat> jeden, jeden ptak. Dobra. W takim razie, skoro nie... Super, masz dziesięć tysięcy fanów. Cieszę się z tego powodu bardzo.
Zabora? Uh, Exalu.
Co to my tutaj mamy? Pięć partii szachów, sześć książek, logika. Nie dzięki. Um, wszyscy zaraz pójdą na obiad, ponieważ czas na obiadek dzisiaj. Aha, jeszcze nie jest gotowy. No dobra, w takim razie możesz. Misia moja. Ja nie mam drugiego nigdzie, mam tutaj kominek jeszcze. Zapalimy i możesz sobie pooglądać telewizję. Surfaj po kanałach, bitches. Liczę na ciebie, misiek. Na ciebie nie liczę już. To jest złe. Surfuj. Surfuj, o. Aha, no właśnie. Ym. I to jest ten problem, ponieważ nie mam dwóch pewnych rzeczy. O Boże. O. Te śmietniki są brzydkie, jak nie powiem co. Ale musimy jakieś postawić niestety. Na przykład ten. I musimy postawić zlew. Jakiś najdroższy, bo nas stać. Okej. Okay. Um, tak. To jest ten problem, że nie ma w tej części tych pięknych... O Jezu. Tych pięknych takich koszy y, pod, pod blatem, co się trzyma, i tych takich zmywarek elektrycznych, które zdecydowanie ułatwiłyby
Olnab?
to wszystko.
Lagenzo?
No ale tych simów też trzeba nauczyć, żeby siadali podczas oglądania telewizji, ale to spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Jak to malowanie idzie? Kiepściuchno, kiepściuchno. Ciekawy jestem, ile tych obrazów musi namalować, żeby udało się zrobić ten jeden super ekstra. No ale obiad gotowy. Obiad gotowy, proszę Państwa. Czas zjeść. Okej. I tutaj też wszystko. I idziemy na obiad wszyscy. O, temu to nie wiem, co się chce chyba, siusiu.
Janif Barza.
No oczywiście. <laughs> Nasz pierwszy posiłek. Wspólny, rodzinny. Jak to będzie wyglądać, rodzinko kochana? Ekstra! Normalnie cieszmy się. Dlaczego ja się wcześniej do nich nie wprowadziłam? Nie mam pojęcia. No dobra. Boże, powinniśmy już kończyć, wiecie? Tak trochę się tutaj... Yy... O, przyciski mi działają. <laughs> Tak troszkę się tutaj rozpędziłam z tym wszystkim. Ale spoko, w takim razie... O, mogę zagrać już usiąść. O, brzdąka dla inspiracji i ćwicz. Yy, ty też, mała, musisz, możesz już ćwiczyć sobie dalej. A ty? A ty to nie wiem, co mam z tobą zrobić. Możesz oglądać telewizję. A co mi tam? Dobra. Na dzisiaj to koniec. Głównie chciałam wam pokazać dom. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo siedziałam nad nim na live'ie chyba z półtorej godziny jakoś. No ale... Mm, tak jak mówię, jeszcze nie jest do końca skończone. Jeszcze będziemy dużo rzeczy dokładać zapewne. I ostatecznie zabraknie mi miejsca. W każdym razie na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. I cześć!